Cześć, witajcie w dzisiejszym odcineczku na moim stole. Bardzo fajna nowość, bardzo fajny model od marki Fireflies. Fireflies. Jest to bardzo fajny producent oświetlenia yy, roboczego nie tylko. Jest to temat taki, bardziej bym powiedział, profesjonalny, ładny, precyzyjny i tym podobne. Dziś Wam pokażę taką yy, edycję limitowaną, edition limited. Jest to model L pięćdziesiąt sol E D C. Zobaczcie, tutaj chyba powinno ładnie wyskoczyć na zaślepce. Piszę, piszę. I powiem Wam szczerze, że to jest bardzo fajny sprzęt do E D C ze względu na rozmiary, gabaryty, parametry yy, i nie tylko. Ogólnie na stronie producenta, za chwilę Wam wyskoczy, jak to wygląda na stronie producenta, jest tego modelu, tak szczerze mówiąc, dużo kolorów. Teraz wyszły właśnie dwie takie limitowane wersje. Jest taka biała, śnieżno-biała, matowa i taka posrebrzana, bym powiedział, taka mieniąca się, lub normalne, zwykłe modele, różne kolory, czerwony, niebieski, zielony i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj model F L pięćset dziewięć, pięćdziesiąt zero dziewięć D pięć tysięcy K. C R I mamy tutaj dziewięćdziesiąt pięć, czyli bardzo dobre odzwierciedlenie naturalnego światła. dwa tysiące trzysta lumenów na trybie turbo, sto dziewięćdziesiąt metrów maksymalny zasięgu i mamy tutaj wiązkę szeroką. Jest to naprawdę fajny temat odnośnie właśnie takiego typowego E D C, gdzie wszystko widzimy wokół siebie. Oczywiście na przebitkach zobaczycie, jak ta latarka daje radę w ciemnościach, jak ta latarka daje po prostu radę, radę e, w nocy i myślę, że naprawdę będziecie zaskoczeni po prostu jakością tego oświetlenia. Mamy tutaj, e, zdejm-, zdejmowaną magnetyczną nasadkę, którą odkręcamy sobie tutaj od tyłu. Jest to nasadka M pięćdziesiąt, N pięćdziesiąt dwa się nazywa. I zobaczcie, jest to pierścień magnetyczny, który możemy zdemontować. I to jest bardzo fajna kwestia odnośnie, czy chcemy magnes, czy nie chcemy. Mamy tutaj temat, e, odkręcany. Mamy tutaj emiter kopułkowy, e, o wysokim C R I, bardziej gładka, e, i szersza wiązka od standardowych, e, rozwiązań. Bardzo spoko. Mamy tutaj powłokę, nową powłokę, to się nazywa White, Wild White, Wild White. Jest to powłoka trwała, taka matowo-biała i powiem Wam szczerze, że naprawdę bardzo fajnie się prezentuje ta powłoka i ona jest anodowana mocno, oczywiście tutaj ona się nie rysuje tak szybko, y, i tym podobne. E, rozmiary dziewięćdziesiąt siedem i pół milimetra maksymalny rozmiar po długości, dwadzieścia siedem na dwadzieścia jeden i pół w zależności w którym miejscu. Tutaj będzie dwadzieścia siedem, e, milimetrów, a tutaj będzie dwadzieścia jeden i pół na przykład. Więc ogólnie bardzo mała latareczka, mieści się w dłoni, zobaczcie, i naprawdę jest spoko, e, rozwiązana. Ba-, waga bez baterii to jest pięćdziesiąt cztery i pół gramy, a waga z baterią, a waga z baterią już zważymy i zaraz będziemy wiedzieć, ile nasza latarka waży z baterią i ze smyczką i ze wszystkim. sto dwanaście gramów. sto dwanaście gramów z akumulatorem osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, ponieważ ta latarka jest właśnie tym akumulatorem, rodzajem zasilana. Yy, wchodzą tu baterie niezabezpieczone, jeżeli chodzi o ogniwa, i tutaj możemy ogniwa zastosować, y, za-, Samsungowe i nie tylko. Najlepiej wejść na stronę producenta, tam producent jasno mówi, jakie są ogniwa dedykowane. Co Wam mogę powiedzieć? Nie mamy tutaj, e, zaślepki ładowania, więc w zestawie też nie mamy, e, ogniwa, ponieważ nasza latarka ma I P X osiem, ale nie mamy opcji ładowania, czyli nie mamy tutaj nigdzie porta, portu ładowania, co nam daje lepszą, e, jak to się mówi, e, jakość wodoszczelności, pyłoszczelności i tym podobne. Tak sobie producent wymyślił, w tym modelu nie mamy opcji naładowania akumulatora, ale zazwyczaj kto użytkuje E D C, tego typu latarki, zawsze tam jakąś ładowarkę posiada. E, podświetlany przełącznik R G B Andruil dwa. I tutaj bardzo fajny temat jest rozwiązany. Mamy Andruila, Podświetlany możemy sobie dostosować do własnych potrzeb. Ja mam akurat taki, y, stan mieniący się. Oczywiście standardowe procedu-, procedury. Klikamy sześć razy, przytrzymujemy, zmieniamy kolor. Klikamy sześć razy szybko, przełączamy między, y, słabym, mocnym oraz przerywanym. Więc taka standardowa procedura. Kto kojarzy Androida, więc zna tutaj te po prostu te skróty, jeżeli chodzi o, y, prace systemowe. Konstrukcja C N C stop sześćdziesiąt sześćdziesiąt trzy i tutaj mamy, jeżeli chodzi o ramkę i przełączniki, mamy tutaj stal nierdzewną. Mamy tutaj stal nierdzewną. Sterownik L U M X jeden Boost trzydzieści watów, co tutaj nam daje, e, naprawdę bardzo mocne parametry i regulowany prądem stałym. Naprawdę tutaj powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o boosta, ta latarka naprawdę daje radę. Oczywiście, jeżeli chodzi o stery-, e, sterowniki boost, wiadomo, że ta latarka będzie troszeczkę bardziej się nagrzewać. Tutaj automatycznie mamy, y, regulację temperatury, domyślnie jest czterdzieści pięć stopni, ale kto wie, że y, kto używa Androida, wie, że w Androidu możemy śmiało sobie tą temperaturę zmieniać. Po naciśnięciu mamy oczywiście zapamiętany ostatni tryb. Mamy tutaj, jak to się mówi, tryb rampy, więc możemy łagodnie przechodzić między naszą jasnością, jaką chcemy. I po wyłączeniu zawsze mamy kontrolkę wskaźnika naładowania akumulatora, więc wiemy, w jakim poziomie naładowania jest nasz akumulator. Mamy tutaj hartowaną przednią soczewkę i ta soczewka jest troszeczkę inna. Jest to szklana soczewka z powłoką A R, czyli taka przepuszczalność dziewięćdziesiąt siedem procent. Jest ona taka delikatnie matowa, tak jakby, ale powiem Wam szczerze, że ta soczewka naprawdę robi, y, robotę. Mamy I P X osiem, tak jak mówiłem, i odporność na upadki, y, z półtora metra, więc tutaj naprawdę jest ok. Jeżeli chodzi o zestaw, zestaw nasz zawiera oczywiście latarkę, mamy podwójny klips, który możemy tutaj sobie go demontować bez żadnego problemu. Mamy smyczkę, mamy również pierścień do smyczki, bo tutaj jest osobno, więc tu też jest bardzo fajna opcja, ponieważ możemy sobie ten pierścień ustawić, zobaczcie, w jakiej pozycji, tak szczerze mówiąc, mówiąc chcemy, żeby nam nie przeszkadzało i to jest bardzo duży plus.
Oczywiście mamy opaskę. Opaskę na głowę, bo ta nasza latareczka może po prostu jako czołówka również działać. Zobaczcie, tutaj bez żadnego problemu mamy gumowe o-ringi, gdzie na-, zakładamy naszą latarkę i ona po prostu tutaj sobie regulujemy i działa jako czołówka. Standardowe gumki, bardzo fajne, regulowane, więc tutaj naprawdę jest temat standardowy. I jeszcze w zestawie mamy o-ringi, wymienne o-ringi i zobaczcie, tutaj producent nawet trzy o-ringi mamy zapasowe, więc naprawdę się postarał, co rzadko jest, jeżeli chodzi o, y, producentów oświetlenia. I oczywiście mamy parametry techniczne, całą papierologię. Tutaj jest fajnie wszystko opisane krok po kroku, nawet jest wzór Andruila. Mamy tutaj wskaźnik kolorystyczny, jeżeli chodzi o nasz stan naładowania, oznaczenia, y, akumulatora i wszystkie parametry techniczne, które po prostu nam są potrzebne do użytkowania latarki. Latarka przychodzi w takim małym, fajnym pudełeczku z pięknym logiem. Tyle w temacie. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Mam nadzieję, że zobaczyliście, yy, jak ta latarka świeci, a jak nie, to jeszcze zapraszam Was pod koniec filmu. Nie uciekajcie, też wrzucę Wam jakieś tam większe, yy, przebitki, większe filmiki, żebyście zobaczyli, jak ona prezentuje się w nocy, bo to jest chyba bardzo, bardzo ważne. Oczywiście, jeżeli chcecie zakupić, zapraszam Was na, na stronę producenta. Macie link w opisie. Tyle. Pozdrowionka, trzymajcie się. Cześć!